Mieszkałam na obrzeżach Brzeźnicy, małej wsi w Małopolsce, gdzie świat wydawał się zatrzymany w czasie. Drewniany dom odziedziczyłam po ciotce Halinie. Był pełen zakamarków, starego dębu przed werandą, zardzewiałej pompy i skrzypiących drzwi, które znałam od dziecka. Przyjeżdżałam tu każdej zimy, zostawiając za sobą Kraków, beton i mojego męża, Pawła. Nigdy tego nie rozumiał. Po co wracasz tam, gdzie tylko cisza i mech? Mówił. A ja milczałam, bo nie umiałam wyjaśnić. Coś mnie ciągnęło. Jakby w tej pustce był sekret, którego nie znałam, ale który mnie znał. Tego wieczoru śnieg padał tak gęsto, że nie widziałam drzew za oknem. W domu było zimno, jak zawsze. Miałam na sobie grafitowe, wełniane rajstopy, lnianą sukienkę koloru bławatka, długi sweter z guzikami z masy perłowej i rękawiczki bez palców. Siedząc przy piecu, piłam gorący napar z pigwy i cynamonu, gdy kątem oka dostrzegłam ruch na podwórzu. Cień. Długi. Nieludzki. Wstałam powoli i podeszłam do okna. Wpatrywał się we mnie. Wielki pies, czarny, lśniący, z oczami jak z popiołu. Nie poruszał się, tylko patrzył. Po chwili odszedł, znikając za stodołą. Rano leżał pod gankiem. Spokojny, mokry od śniegu. Owinęłam się wełnianym szalem i wyszłam. Miałam na sobie dopasowany golf z kaszmiru, długą spódnicę z guzikami po boku i skórzany pas z kutym zapięciem. Zapięłam na szyi srebrny medalion, pamiątkę po ciotce. Przysiadłam przy nim. Nie uciekał. Dotknął mojej dłoni mokrym nosem. W jego oczach było coś ludzkiego. Prawie zapytałam, kim jesteś? Wpuściłam go do środka. Poruszał się, jakby znał każdy kąt. Ułożył się pod piecem. A ja spojrzałam w lustro. Poprawiłam włosy, przeciągnęłam palcem po szyi. Chciałam wyglądać ładnie. Dla psa? Nie. Dla czegoś, co było w nim ukryte. Tej nocy śnił mi się mężczyzna. Stał w cieniu okna. Wysoki, w oczach z metalu, które znałam. Obudziłam się spocona. Psa nie było. Tylko ślady łap i niebieska wstążka, którą wczoraj miałam we włosach. Leżała na progu. Trzeciej nocy znów był tam. Na werandzie. Trzemał, jakby nic się nie wydarzyło.
Wyszłam w krótkiej nocnej koszuli z koronką, na ramiona zarzuciłam miękki pled. Mróz łaskotał stopy. Usiadłam przy nim, nie pytając o nic. Podałam mu kawałek indyka. Dotknął mojego kolana nosem, delikatnie, jakby dziękował. W środku nocy obudził mnie hałas. Lustro w sypialni, zaparowane. Na szkle odcisk dłoni. Dużej, męskiej. A ja wiedziałam, że nie jest mój. Nie krzyczałam. Zaparzyłam herbatę. Znów trzymałam filiżankę oburącz, przyciskając do brzucha. To był mój rytuał, jak fetysz, coś, co chroni. Pies wrócił. Stanął przede mną. Patrzył. Głęboko. Długo. Czekał. Dotknęłam jego karku. Ciepły. Mocny. I przez sekundę, przysięgam, jego sylwetka się zachwiała. Jakby zmieniła formę. Albo tylko chciałam, żeby tak było. Następnego dnia obudziłam się z ciężarem na piersiach, nie fizycznym, ale emocjonalnym, jakby coś czekało na mnie za rogiem. W domu panowała głęboka cisza, choć w powietrzu wyczuwałam napięcie. Niepokój rozlewał się po ścianach jak wilgoć. Otworzyłam szafy, szuflady, skrzynie, jakby czegoś szukała, albo sprawdzała, czy nic się nie zmieniło. Na obiad włożyłam grafitową sukienkę z weluru, grubą, ale przylegającą. Pod nią cieliste rajstopy i nic więcej. Na szyi apaszka w kolorze popiołu. Czułam się jak bohaterka starego filmu, kobieta, która wie, że ktoś ją obserwuje i celowo gra do kamery. Nawet jeśli tej kamery nie widać. Gdy podeszłam do lustra na końcu korytarza, coś było nie tak. Powierzchnia była lekko zaparowana. Przesunęłam palcem, ślad zniknął z sykiem, jakby to skóra parzyła szkło. W odbiciu dostrzegłam za sobą cień. Odwróciłam się, nikogo. Tego wieczoru pies wrócił. Siedział przed domem, jakby nie odszedł nawet na chwilę. Tym razem nie wszedł sam, czekał. Otworzyłam drzwi, patrząc mu prosto w oczy. Wydawały się zmęczone. Smutne. Jakby niósł ciężar więcej niż jednego życia. Weszliśmy razem. W kominku paliło się drewno. Rozłożyłam na podłodze stary, haftowany dywan i usiadłam po turecku. On położył łeb na moim udzie. Ciepło jego ciała przesączało się przez cienki materiał mojej sukienki. Dotknęłam jego grzbietu, powoli, z czułością. Jakby to nie był pies, lecz ktoś, kto wrócił z bardzo daleka.
W jednej chwili jego futro zadrgało, jakby coś się przebudziło. Zasnęłam obok niego, przy kominku. Obudził mnie szept. Męski głos. Słowo w języku, którego nie znałam. Przygotuj się. Wstałam. Zimno uderzyło mnie jak policzek. On już zniknął. Ale na poduszce leżało coś nowego, srebrny pierścień z wygrawerowaną głową wilka. Dłoń mi zadrżała, gdy go podniosłam. Od tego dnia zaczęłam się zmieniać. Moje ruchy były inne, bardziej płynne. Spojrzenia dłuższe. Zakładałam rzeczy, których nigdy wcześniej nie nosiłam. Cienkie bluzki z wysokim kołnierzem, spódnice o kroju litery A, pończochy z rysunkiem wzdłuż łydki. Nawet moje perfumy paczniały inaczej, żywicą i czarnym pieprzem. Wieczorami znów go widywałam. Zawsze w tym samym miejscu, na skraju lasu. Nigdy nie podchodził, ale patrzył. Czekał. A ja dla niego stawałam się kimś innym. Któregoś dnia poszłam za nim. Weszłam między drzewa. Cisza była gęsta jak śmietana. Wysokie świerki rzucały długie cienie, a śnieg skrzypiał pod butami. Prowadził mnie powoli, zatrzymując się co kilka kroków. Aż dotarliśmy do polany, gdzie stała altana, zrujnowana, zapomniana, porośnięta mchem. Wewnątrz lustro. Nie stare. Nowe. Idealnie czyste. I to właśnie tam po raz pierwszy zobaczyłam siebie, inną. W odbiciu stałam naga, choć ubrana. Na skórze znaki, cienkie linie biegnące wzdłuż kręgosłupa i ud, jakby ktoś pisał na mnie obcym alfabetem. Dotknęłam ramienia i poczułam ciepło. Ktoś za mną. Odbicie nie kłamało. On był tam. Odwróciłam się zbyt szybko i nikogo nie było. Od rana czułam się, jakby moje ciało było inne. Nie cięższe, nie słabsze. Po prostu bardziej moje. Skóra była nadwrażliwa, reagowała nawet na dotyk materiału. Zwykła bawełniana koszula drażniła mnie jak welon z pajęczyny. Zmieniłam ją na ciemnoniebieską bluzkę z jedwabiem, zapiętą pod samą szyję, z mankietami obszytymi koronką. Do tego beżowa spódnica do połowy łydki i cieliste rajstopy. Zwyczajne, ale sposób, w jaki przylegały do nóg, przyprawiał mnie o dreszcze. Podeszłam do lustra. Odbicie nie różniło się ode mnie. Ale linie z polany? Były.
Ledwo widoczne, jak blizny po cienkim nożu, ale czułam je pod palcami. Nie bolały. Przeciwnie, dawały poczucie przynależności. Przez kilka dni pies nie pojawiał się. Ale jego zapach był wszędzie, w pościeli, we włóknach swetra, nawet w parze unoszącej się nad herbatą. Czułam się jak nawiedzona, choć nie bałam się. Raczej tęskniłam. Wieczorem, gdy zaszło słońce, ubrałam się, jakby miał przyjść. Półprzezroczysta sukienka w kolorze kości słoniowej, długa do kostek, pod nią jedynie cienkie rajstopy i wysokie skórzane botki. Włosy spięłam srebrną spinką z ametystem. Paczniałam bursztynem i wilgotną korą. Czekałam. I przyszedł. Nie przez drzwi. Pojawił się za mną, w odbiciu pieca. Mężczyzna. Ten sam. Te same oczy. Ale tym razem nie był tylko zjawą. Był realny. Namacalny. Stał w cieniu, z dala, ale blisko. Poczułam, jak podchodzi. Powoli. Nie mówił. Tylko patrzył. Dotknął mojej dłoni, nieśmiało, jakby pytał o zgodę. Skóra jego dłoni była ciepła, ale jakby inna. Gęstsza. Czułam, że to nie człowiek. Nie do końca. Ale nie cofnęłam ręki. Podniósł ją do ustęp. I pocałował w miejsce tuż przy nadgarstku, tam, gdzie pulsuje krew. To był pocałunek cichy, ale dłuższy niż wypada. A ja stałam bez ruchu, rozchylając palce, jakby zapraszałam dalej. Zniknął. Jak zwykle. Zostawił po sobie ciepło. I coś jeszcze. Rano obudziłam się w ubraniu z poprzedniego wieczoru. Rajstopy były rozciągnięte. Na szyi ślad, nie siniak, ale coś jak tatuaż z cienia. Symbol, który rozpoznałam z tej starej książki, co znalazłam w kuchni. Litera wyryta ruchem palca. Nie jadłam. Nie piłam. Chodziłam boso po zimnej podłodze, w sukni jak z ceremonii. Grałam rolę. Byłam gotowa. O zmierzchu usłyszałam skowyt. Ostry. Krótki. Wybiegłam bez płaszcza. Na śniegu ślady. Krwawe. Wiodły do stodoły. W środku czekał. Ranny. W ludzkiej formie, ale nagi, skulony, z zaschniętą krwią na skroni. Patrzył na mnie bez słów, jakby mówił oczami. Pomóż.
Podeszłam powoli. Uklękłam. Zdjęłam z siebie wełniany płaszcz, narzuciłam mu na ramiona. Ciało miał gorące. Zbyt gorące. Położył głowę na moim kolanie. Czułam, jak drży. Kto ci to zrobił? Zapytałam. Nie odpowiedział. Ale w oczach miał lęk. I żar. I coś, co przypominało pragnienie. Niecielesne. Głębsze. Pocałował mój nadgarstek jeszcze raz. Tym razem dłużej. A potem zniknął. Zostałam na klepisku, z rozgrzaną skórą i dłonią, która drżała jeszcze długo. Od rana śnieg padał bez końca. Biały pył przykrył ogród, płot i nawet schody werandy. Dom zamarł w ciszy, jakby wszystko czekało na coś, czego nie sposób nazwać. Ja też czekałam. Wiedziałam, wróci. Ale tym razem nie tylko po to, by patrzeć. Nie myślałam o Pol. Od tygodni nie dzwoniłam. W jego świecie mnie już nie było. W moim istniało tylko on. Założyłam coś, czego nigdy nie nosiłam wcześniej. Obcisłą sukienkę z półprzezroczystej siateczki, w kolorze popiołu, z długimi rękawami i wysoko zapiętą szyją. Pod nią cieliste body, cienkie jak druga skóra. Na nogach wełniane podkolanówki w kolorze świerka, z ręcznie wyszywaną nitką. Paczniałam korą, kadzidłem i czymś drapieżnym. Zamknęłam drzwi na zasówkę. Zasunęłam zasłony. Zapałki zadrżały w dłoni, gdy zapalałam świecę za świecą, rozmieszczając je na podłodze wzdłuż ścian, jak po rytuale. Lustro zakryłam tkaniną, ale wiedziałam, on i tak znajdzie drogę. Wiedziałam też, dzisiejsza noc będzie inna. I była. Nie pojawił się nagle. Czułam jego obecność długo przedtem, w zapachu, w drżeniu podłogi, w napięciu w karku. A potem usłyszałam kroki. Ciche, pewne. Otworzyłam oczy, stał przy drzwiach. Nagi, ale nie wulgarny. Ludzki, lecz nie z tego świata. Podszedł. W milczeniu. Nasze oczy spotkały się i świat zamarł. Nie dotknął mnie od razu. Usiadł na podłodze, naprzeciwko. Jego kolana dotykały moich. Delikatnie rozsunął dłonią rąbek sukienki, odsłaniając podkolanówki. Nie dotykał skóry.
Dotykał materiału. Gładził go powoli, jakby czytał szeptem. Każdy jego gest był cichy, święty, jak modlitwa. Zamknęłam oczy, oddychając coraz szybciej. Nie mówił ani słowa, ale czułam, między nami nie było już granic. Gdy jego palce przesunęły się wyżej, po udzie, po biodrze, zatrzymały się na materiale body. Poczułam drżenie, własne. Nie wiedziałam, czy to strach, czy ekstaza. A potem zniknął. Po prostu. Zostałam sama. Tylko jego zapach, mokrego drewna, świerku, popiołu, unosił się jeszcze w powietrzu. Ale coś było inaczej. Na lustrze, mimo że przykryte, pojawiła się smuga. Zdjęłam materiał. W odbiciu nie byłam sama. Stał za mną. Jego cień. Bez oczu, bez ciała, ale znajomy. Odbicie uśmiechnęło się. A potem znikło. Tego wieczoru nie spałam. Ubrałam się w jedwabny szlafrok, kremowy, przewiązany satynową wstążką. Nosiłam go tylko raz, na noc po ślubie. Teraz był mój rytualny strój. Do włosów wpięłam suszony kwiat lawendy. Na szyi zawisł medalion. Stary. Jego. Nie mój. Na podłodze obok łóżka znalazłam coś, czego nie zostawiłam. Pierścień z symbolem wilka. Ten sam co wtedy, ale czerwony. Ze szkarłatem jak z zakrzepłej krwi. Zrozumiałam, on już nie tylko przychodzi. On zostawia coś. Ślad. Własność. Część siebie. I wtedy drzwi trzasnęły. Ktoś był na dole. Zeszłam na dół powoli, trzymając się poręczy. Dom milczał, ale powietrze było inne, gęste, nabrzmiałe, pełne czegoś, czego nie umiałam nazwać. W salonie paliła się tylko jedna świeca. Jej płomień drżał, jakby oddychał razem ze mną. Na werandzie stał mężczyzna. Wysoki. W płaszczu koloru dymu. I z tymi samymi oczami, które znałam. Szare. Przenikliwe. Ale teraz w nich było coś więcej. Cierpienie. Lęk. I koniec. Przyszli po mnie, powiedział. Nie musiał mówić kto.
Wiedziałam. Ci, którzy nie należą do tego świata. Albo należą do innego. Zostało mi niewiele, dodał, patrząc na mnie tak, jak nikt nigdy nie patrzył. Jakby żegnał mnie przed śmiercią. Albo przed narodzinami. Podeszłam bliżej. Czułam, jak jego dłoń drży, gdy dotknęła mojej twarzy. Przejechał palcem po moim policzku, potem po ustach. A potem zsunął kaptur. Na jego skroni znak. Taki sam, jaki miałam na szyi. Bliźniaczy. Jak pieczęć. Jeśli odejdę, znajdź mnie, wyszeptał. Znasz drogę. Nie odpowiedziałam. Przytuliłam go. Czułam, jak bije jego serce. Mocno. Szybko. Ostatni raz. A potem zniknął. Nie tak jak wcześniej. Tym razem zniknął naprawdę. Nie pozostał nawet cień. Tylko zapach. Tylko cisza. I lód, który nagle pojawił się na szybie. Wróciłam na górę. Usiadłam na łóżku. Zdjęłam szlafrok. Założyłam suknię, której nigdy nie miałam odwagi włożyć, czarną, gładką, ciasną w talii. Bez niczego pod spodem. Z wysokim kołnierzem i głębokim rozcięciem na udzie. Na szyi zawisł jego medalion. Włosy zaplotłam w koronę, wplotłam niebieską wstążkę, tę samą co wtedy. Jakby przygotowywałam się do ofiary. Albo ślubu. Zeszłam do kuchni. Na stole leżała stara księga, ta znaleziona za cegłą. Otworzyła się sama. Strona z napisem, którego nie zrozumiałam, płonęła lekkim światłem. W rogu pojawił się symbol, wilcze oko. Wypowiedziałam słowo, które znałam z jego snów, Memris. Wtedy zgasły wszystkie świece. W domu zrobiło się ciemno jak w grobie. Ale lęku nie było. W lustrze zobaczyłam siebie. Naga, w czerni, z oczami, które nie były moje. I wtedy ktoś zawołał mnie po imieniu. Nie z zewnątrz. Z wewnątrz. Z sufitu zaczął kapać wosk. Na podłodze pojawił się znak z pierścienia. I wtedy zrozumiałam, to nie była miłość. To było powołanie. A gdy rano zjawił się Paweł, mój mąż, zobaczył tylko pusty dom. Drzwi otwarte. Lustro zbite. Na podłodze ślad kobiecej stopy. I w powietrzu zapach świerku, lawendy i ognia. Na stole leżała kartka. To nie koniec. Jeszcze mnie znajdziesz.